Siemanko, tutaj Rifi z tej strony. Powiem wam, ciekawy jest Plutonik z Coffee Victor. Powiem wam, Plutonik jest zajebisty. Jak coś, to chłopy, pozdrawiam was. Chyba stukam kablem od słuchawek, co jakoś tak ustawię, żeby kabelek nie stukał w mikrofon, bo będziecie to słyszeć? Dobrze mówię? Jo. Powiem wam tak, tutaj fajnie kolega zrobi taki numer, że będzie chciał spotnąć, czy coś tutaj jedzie, czy nie. Tylko od razu widać, że wszyscy chyba pojechali na tamtą stronę. Tutaj fajnie kolega kombinuje. Tylko moim zdaniem tam ktoś będzie stać chyba. Jak dobrze pamiętam, to chyba coś tam stoi. Tutaj można pomyśleć, żeby najlepiej zagrać, nie? No to powiem wam, tutaj jednego stuknąć, tutaj fajnie T49 zginie w tym momencie. Czemu? Jakby tak lutnął nam za 500 albo za więcej, no to by trochę nas bolało to, nie? Tutaj widać, że troszeczkę kampią, nie? Tylko nasi tam jeden już umarł od nas. Tutaj chyba Skofi trafi i trafił. I teraz co tutaj można śmiesznego zrobić? Tą fałkę stuknąć raz? Można. Tutaj moim zdaniem Skofi nie powinien kombinować. Jak już celuje w fałkę, no to niech już do końca celuje, bo widać, że ta WZ ma bardzo duży celownik, można powiedzieć, te kółko. Widać, że ona szybko celuje, ale kółeczko jest bardzo duże. Tutaj fałeczka fajnie dostała, ale mogła... Może dostanie jeszcze raz. Tutaj Haskowi troszeczkę kombinował. Mógł zaryzykować tą fałkę szczelić.
Tutaj jest tak, Emil na hita. Fałeczka jest na dwa hity. I właśnie tutaj Skowi dostał od fałeczki. Bitewka jest równa, 3 na 3. Ale czy HP jest równe? No właśnie nie. Bo już jest 2 na 3. Tutaj Skofi się odbije. Ja teraz na miejscu Wiktora ja bym sobie podjechał po tą fałkę, tylko tutaj jest taka akcja, że jeszcze jest średniak T34-2. Powiem wam, Skofi się odbija właśnie teraz w tym momencie, nie? Tylko nie wiem, gdzie on dostał. Chyba w wieżę, w policzek. Pałeczka. No właśnie, w policzek dostał. Tylko widać, że ta WZ jest fajna. Bo dużo odbija. Jako średniak, no to nieźle. Tutaj ładnie weszło w niego. Nie no, ładnie rozegrane. Bitewka fajna. Wygrana. Jest ok. Jak coś, gratulacja dla nich. Bitewka dla nich jest fajna. Jak coś, łapeczka w górę, supik, komentarz, narka.